Kochani, bardzo wam dziękujemy, ale to naprawdę bardzo, bardzo było wspaniale.
Dużo ludzi, dużo ludu
<laughs> Dużo muzyki, dużo uśmiechów, przytulasów.
Bardzo, bardzo, bardzo.
i dużo tańca.
Tak, słuchajcie, serio, bardzo dziękujemy, że byliście z nami, że wspieraliście Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Przesyłamy dla was buziaki i dużo uśmiechu. I dobrej energii, pogody ducha.
I do zobaczenia.
<laughs> Teraz bardzo dziękujemy i ogromnie się cieszymy, że kolejny rok możemy działać wspólnie z orkiestrą, Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. <laughs> Słuchajcie, e, dostaliśmy od was też mnóstwo prezentów, e, które chciałbym odpakować, rozpakować, zrobić taki mały unboxing, żeby to wszystkim pokazać. Pewnie zrobię to dopiero jutro, nie obrażajcie się, ale jesteśmy ogromnie wdzięczni. Buziaczki dla was. Takiego prezentu nie dostałem, ale zobaczcie, mam spinki od Fanki. Myślę, że będzie mi w nich do twarzy i zawsze będę sobie tak układał teraz fryzurę, żeby mi właśnie włosy nie uciekały, jak to Fanka powiedziała. Pozdrawiam cię serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Buziaczek.
Nie, to tego. Nie, nie, nie.